Słuchajcie, kochani, jestem już na lotnisku w Stambule. Przed chwileczką wylądowałem, właśnie udałem się do tego punktu, który widzicie tu za mną. Tutaj mam zorganizowany transport. Tak fantastycznie jest to wszystko właśnie zorganizowane z Meditravel, że ja w zasadzie nie interesuję i nie przejmuję się zupełnie niczym. Mam wszystko zorganizowane, jest transport i do hotelu, i do kliniki, a także nawet w celach turystycznych, żebym mógł pozwiedzać najciekawsze miejsca tu w Stambule. Ten transport także jest w całym pakiecie tego zabiegu przeszczepów. Odezwę się do Was, jak będę dojeżdżał do kliniki. Dzisiaj tam jadę na badania krwi, takie wstępne, ogólne badania. Do później. Słuchajcie, i zgodnie z obietnicą kierowca przywiózł mnie do klinikany, do kliniki, w której będę miał robiony przeszczep. Dzisiaj jesteśmy pierwszy raz. Badanie krwi, trzeba sprawdzić, czy wszystko jest ok, czy jestem zdrowy. Ale tak jak było wszystko ustalone, tak się na razie dzieje. Transport mam teraz do szpitala, gdzie będzie zabieg. Za chwilę ze szpitala zostanę zawieziony do hotelu, a później troszkę zwiedzania i do tego zwiedzania też mam kierowcę. Także bardzo miło. No i jestem już po badaniu krwi w klinikanie. Teraz kierowca wiezie mnie do hotelu. W hotelu krótki meldunek, e, jakiś mały posiłek, a potem troszkę pozwiedzam Stambuł. Zobaczymy, jak to tu jest. Jestem już w hotelu. Kierowca przywiózł mnie po badaniach. Teraz krótka chwila odpoczynku, ale jeszcze tylko kawałeczek wam pokażę. Wejdę do środka, żebyście zobaczyli, w jak pięknym hotelu nas się tu gości. I już za chwilę, jak tylko sobie chwilkę odpocznę, wyruszę troszkę pozwiedzać Stambuł. Do zobaczenia później. No i jestem już w hotelu. Teraz pokażę wam, jak fajne są warunki, jak przyjemnie. To jest mój pokój, w którym będę mógł się relaksować, odpoczywać. Przed i po zabiegu, ale także przed i po zwiedzaniu, bo także i to w planach jest, bym troszkę ten Stambuł zobaczył. Także bardzo, bardzo piękne, fajne warunki. Jest przyjemnie, spoko, przestronna łazieneczka. Myślę, że będzie mi tu przez te najbliższe kilka dni naprawdę miło. Do usłyszenia później.